Trochę dalej. O! Proszę bardzo. O, proszę. Proszę. Jest. Nadzieja umiera ostatnia. Szkodniki? Nadzieja powróciła ze zdwojoną siłą. Czy może być coś bardziej motywującego <laughs> albo też demotywującego, co człowieka skłoni do uruchomienia pewnych mechanizmów twórczych po to, żeby ratować? Żeby ratować swój ogród, żeby ratować swoje rośliny. I to w taki sposób bardzo, bardzo szybki. No właśnie, o tym chcę Wam dzisiaj troszeczkę opowiedzieć i pokazać, do czego jestem zmuszona w ostatnich dniach. A kto mi tę pracę przy maszynie zorganizował? No właśnie. Ten oto owad uskrzydlony, turkuć podjadek. I gdyby był tylko jeden, to nie dałby rady aż mnie tak do tego zmotywować, ale dotychczas złapałam ich około czterdziestu przez dwa tygodnie, więc wystarczająca liczba do tego, aby rzeczywiście poruszyć trochę szarymi komórkami i wymyśleć sposób taki właśnie na już, który uratuje, spójrzcie, te oto poletko arbuzowe. Dotychczas zjedzone zostały mniej więcej piętnaście sadzonek arbuza. Praktycznie większość z nich powinna być już takiej wielkości. No ale niestety zostało tylko kilka tych dużych sadzonek, ponieważ musiałam wymienić na kolejne sadzonki, bo tamte już korzeni nie miały. Zastanawiałam się, jak zabezpieczyć te korzenie roślin przed tym turkuciem. No i zobaczcie, przyszło mi do głowy, żeby zakupić taką elewacyjną siatkę. Zakupiłam do niej nici wodoodporne, żeby nie przegniły, nie zbutwiały w wilgotnej ziemi. No i teraz będę po prostu okopywać tę siatkę w każdy dołek. Tutaj bryłka korzeniowa będzie zabezpieczona w tej siatce.
bo przez te oczka już turkuć nie da rady przejść. Oczywiście drutowce tak przejdą jak najbardziej, ale turkuć już nie da rady. Nie jest to jedyna metoda, którą będę stosować na turkucie, bo tak jak wspomniałam, już czterdzieści złapałam. O tych innych sposobach, które testuję i na które udaje mi się tego turkucia wyłapywać, będę opowiadać w kolejnych filmikach. A dzisiaj tylko taki sposób, bym powiedziała, na już, bo wiemy, że walka z turkuciem jest to jednak proces. Nie jesteśmy w stanie w tak krótkim czasie dotrzeć do wszystkich turkuci, do wszystkich gniazd, w których są złożone jaja, bo w czerwcu te, z tych jaj będą się wykluwały larwy nowych pokoleń turkuci. Ponieważ te owady są wszystkożerne, więc nie gardzą również korzonkami naszych roślin. Więc dzisiaj pokażę Wam taki sposób doraźny, sezonowy, a te inne sposoby, takie długoterminowe, pokażę Wam i w innych filmikach. Wiem, że już większość z Was ma wysadzone praktycznie wszystko do gruntu, ale ja po prostu nie mam wyjścia, muszę te arbuzy wykopać, bo jednak zależy mi na tym, żeby mi ta y, moja praca po prostu nie poszła tak w stu procentach na marne. Dopóki te korzonki roślin nie są jeszcze aż tak bardzo rozrośnięte, to jeszcze w tej chwili można te sadzonki wykopać i sobie taką siatkę podłożyć. No a potem to już nie będzie miało za bardzo, za bardzo sensu. No ale może taka metoda przydać się komuś, jak nie w tym roku, to na przykład w przyszłym, bo w zeszłym roku aż takiej plagi turkuci nie miałam jak w tym roku. Więc zobaczcie, to się naprawdę może zmienić. W tym roku możemy nie mieć problemu, a w przyszłym roku możemy ten problem mieć i to na dużą skalę. No i jasne, nie każdy szyje na maszynie, nie każdy ma taki sprzęt, nie każdy chce coś takiego robić, ale wiem też, że są do zakupienia na przykład takie właśnie siateczkowe woreczki do ochrony korzeni właśnie ze stali nierdzewnej na internecie. Jakoś tak bardzo w tym się nie rozeznawałam, dlatego że nie planowałam takiego zakupu, ale można sprawdzić. Zastanawiałam się też nad zakupem takich doniczek właśnie, które się wkopuje w ziemię, ale no jednak jest to dość spory koszt. Za tę siatkę i za nici zapłaciłam około stu złotych, dwadzieścia metrów siatki i cztery szpulki nici. Natomiast za, mm, za takie siatki właśnie ze stali nierdzewnej przeliczyłam, zapłaciłabym około czterysta złotych, więc jest to jednak dość duża różnica w cenie. Ale numer. Zobaczcie, jaka wypchana ziemia tutaj w tej multipalecie.
Jestem pewna, że to zrobił właśnie ten, o którym dzisiaj ten filmik jest. O, proszę. To są właśnie dziury pozostawione po wyjściu turkucia. No i on sobie tutaj od spodu natrafił na dziurki od doniczek. O, i tymi dziurami sobie tutaj wszedł właśnie na górę i zrobił mi bałagan. Tutaj w szklarni też ten turkuć nie jeden na pewno grasuje, bo widziałam ślady, no jakoś te moje pomidorki jak trzymają się. Na razie dzielnie, mam nadzieję, że przetrwają ten sezon. No to teraz przechodzę do praktyki trochę dalej, żeby nie uszkodzić korzeni. Niedawno były wkładane do ziemi te sadzonki, więc one aż tak bardzo jeszcze się nie rozrosły. Najpierw sobie tą bryłkę tak przynajmniej tutaj z zewnątrz oglądam, czy jakiegoś szkodnika nie ma. No i oczywiście każdy szpadel ziemi bardzo dokładnie przeglądam, bo już natrafiłam nieraz przy wykopywaniu właśnie takiego dołka, czy nawet podczas wymiany tutaj tych sadzonek, że wykopywałam razem z sadzonką turkucia. I co jest najważniejsze przy tym przebieraniu tej ziemi, żeby każdą taką grudkę rozkruszyć, bo właśnie w takich grudkach też lubią się chować te turkucie. Musi być po prostu ta gleba bardzo dobrze przejrzana. O, proszę bardzo. O tym mowa. Jest turkuć. Już Wam go pokazuję w przybliżeniu. Zobaczcie, jak on się potrafi szybko schować w tej ziemi i naprawdę można go przeoczyć, nie zauważyć, a on tutaj siedzi. Szukamy go. O, trudno go teraz znaleźć. O, proszę, proszę, jest. To jest właśnie ten winowajca. Już tego arbuza po prostu by nie było za chwilę. Udało mi się go przed nim uratować. No to już mamy dwa właśnie dzisiaj wyciągnięte przy kopywaniu właśnie tych siatek. Więc takie przekopywanie ziemi jest to też jeden z wielu sposobów na turkucia, ale wiadomo, że całego ogrodu nie będziemy przekopywać w jego poszukiwaniu. Wykopałam sobie już taki dość głęboki dołek. Celowo sobie uszyłam taką większą tą siatkę, bo nie chcę jej każdego sezonu wyciągać i tą ziemię tam podmieniać. Po prostu chcę, żeby ta siatka już tam została na jakiś długi czas, na pewno na nie jeden sezon, bo po prostu tych turkuci nie wiadomo, ile tutaj jest i ile, ile ich też będzie w kolejnych latach. Jeżeli przynajmniej jedna samica złożyła jaja, to około trzystu turkuci mogę mieć na przykład w kolejnym sezonie tutaj. Więc takich toreb usuwać nie mam zamiaru. Wiem, że jest to plastik. Wolałabym, żeby to był inny materiał, naturalny, ale materiał naturalny rozłoży się w ziemi. No i co nam z tego? Musi być to materiał, który się nie rozłoży, na którego wilgoć nie zadziała. Albo stal nierdzewna pewnie jest lepszym wyborem, ale no niestety ekonomicznie wychodzi dość sporo pieniędzy. Celowo tutaj rant tej siatki sobie tak zagięłam, żeby nie było tutaj ostrego brzega. A zawsze można go tutaj sobie modyfikować, podnosić, obniżać. Siatka też o tyle jest fajniejsza od doniczki, bo ma po prostu dużo tych krateczek i bez problemu korzonki będą mogły sobie przez tą siatkę przechodzić, sięgać dalej. Nie ma tutaj problemu, że doniczka będzie za ciasna. Tutaj, gdzie mam te arbuzy, to właśnie jest takie dość miejsce, bym powiedziała, bardzo zasiedlone przez te turkucie. Nie jestem w stanie tych wszystkich roślin tutaj wykopać i właśnie zabezpieczyć w takich siatkach, ale przynajmniej właśnie te arbuzy, na których mi zależy bardzo, żeby wydały mi owoc. Jak niektórzy z Was wiecie, przeprowadzam też na nich w tym roku eksperymenty, cięcie eksperymentalne, więc też mi zależy na tym właśnie, żeby ten eksperyment przeprowadzić. No i chcę po prostu o nie jak najlepiej zadbać. Takie siatki oczywiście można zastosować do wielu innych roślin, do pomidorów, do ogórków, do dyń, do rodzynka brazylijskiego, do czego tak naprawdę tylko chcemy. Nawet jeżeli takiego woreczka sobie nie uszyjecie, można sobie po prostu taką siatkę w ten dołek włożyć, tak ułożyć, że ona nam y, tak jakby też nie pozwoli na wejście tam tego owada. No, daję Wam po prostu pomysł. Możecie go sobie modyfikować, testować. Ja tych dziur tutaj po tych turkuciach mam naprawdę dość dużo. Nie tylko po turkuciach, o tutaj po kretach. A wiadomo, że tam gdzie turkuć, tam będzie też kret. On chętnie te larwy turkuci zjada. No i pozostało tylko wypełnić z powrotem tę torbę ziemią. Też ją przeglądam.
Po raz drugi, bo jakbym tutaj sobie tego turkucia wrzuciła do tej siatki, to już naprawdę mogę się z tym arbuzem pożegnać. O, wkładam sobie teraz to roślinko. Ten rok naprawdę jest szczególny pod względem szkodników. Mrówki, drutowce też u mnie już zauważyłam w dość sporych ilościach. No ale jeżeli uprawiamy ekologicznie w sposób naturalny, to te wszystkie żyjątka będą chciały u nas przebywać, a my musimy szukać na nie sposobów. Turkucie bardzo lubią taką żyzną, bogatą organicznie ziemię, no i dlatego do nas ciągną. Pędraki, drutowce, to już wrotyczem będę odstraszać. Gdybyśmy się obawiali, że ten turkuć tutaj od góry jeszcze może sobie wejść do tej siatki, no to można sobie wyciąć taki krążek, na przykład z agrotkaniny i też zabezpieczyć w taki sposób górę. No ale mi się wydaje, że aż tak źle to nie będzie. One raczej wychodzą z ziemi do góry i tam sobie wędrują, wędrują w poszukiwaniu partnera, ale już ten czas raczej się zakończył, bo turkucie raczej w maju właśnie szukają sobie partnera, a potem w czerwcu samica składa jaja, więc myślę, że już teraz tak bardzo one nie będą tutaj po wierzchu chodziły. Po więcej sposobów na pozbycie się turkucia podjadka z naszych działek, z naszych ogródków, zapraszam Was już w kolejnych odcinkach. Niebawem pojawi się taki dość duży materiał, bo przeprowadzałam eksperymenty, co działa, a co nie działa na tego turkucia, więc mam już mniej więcej, tak jak wspomniałam, czterdzieści sztuk wyłowionych, więc są pewne sposoby, które naprawdę działają, a są takie, które uważam niewarte zachodu i nie ma co sobie nimi głowy zaprzątać. A jeżeli mamy do czynienia właśnie z taką plagą, to jak nie będziemy tej plagi redukować, to niestety, ale nasze uprawy polegną, a my razem z nimi musimy działać i w ogóle przyglądać się, bo możemy nawet nie wiedzieć, czy tego typu szkodniki mamy, po czym można poznać, że takiego turkucia możemy mieć, więc zapraszam do kolejnych odcinków. Skomentujcie ten materiał pod filmem, jakie są Wasze opinie na temat właśnie takiej siatkowej doniczki. Jak myślicie, czy ona zda egzamin? Bo mi się wydaje, że powinna zdać. Kto nie subskrybuje, zapraszam, żeby to zrobić, bo dostaniecie już niebawem powiadomienie o właśnie kolejnym takim filmie.